Film instruktażowy Podstawowe operacje na bazie danych. Po utworzeniu tabeli możemy przećwiczyć wypełnianie jej danymi, modyfikowanie danych znajdujących się w tabeli, a także usuwanie danych z tabeli. Wprowadzanie danych do tabeli odbywa się przy użyciu polecenia insert. Słowo insert, dalej into, nazwa tabeli i podajemy nazwy kolumn, które chcemy wypełnić danymi. Potem słowo values, czyli wartości i dalej w znakach apostrofu podajemy wartości, które mają znaleźć się w kolumnach wskazanych w pierwszej linii. Oczywiście wypełnianie tabel danymi może odbywać się również przy użyciu programu PHPMyAdmin i wtedy wygląda to dużo prościej. Po prostu wprowadzamy dane do tabeli, tak jakby to było przy użyciu arkusza kalkulacyjnego. Natomiast naszym celem jest wskazanie, zwrócenie uwagi na składnię polecenia insert, ponieważ potem używamy go w kodzie skryptów PHP. Dlatego wypełniamy bazę danych z poziomu linii poleceń. Dla nas ważne są te komendy, budowa tych komend, składnia tych komend. Po wpisaniu polecenia insert otrzymujemy potwierdzenie query OK, czyli kwerenda została wykonana. Poleceniem select wyświetlamy zawartość tabeli i widzimy, że dane rzeczywiście zostały wprowadzone do odpowiednich kolumn. Polecenie select gwiazdka wyświetla całą zawartość tabeli. Natomiast możemy oczywiście wskazać poszczególne pola, które chcemy wyświetlić. Widzimy właśnie poleceniem select opis wskazujemy tę kolumnę oraz miejsce, z którego chcemy ten opis pobrać, czyli where Następne polecenie to polecenie update, czyli modyfikacja danych w bazie. Oczywiście wskazujemy nazwę tabeli. Polecenie set wskazuje nam, co chcemy zmienić, a klauzula where mówi nam, gdzie należy tę zmianę wprowadzić. Kwerenda została potwierdzona i ponowne wywołanie polecenia select pokazuje nam efekt tej modyfikacji. Rzeczywiście opis danego zasobu został zmieniony. Możemy to porównać, patrząc na poprzednią wersję tej tabeli, która jest wyświetlona nieco wyżej. Kolejne polecenie to polecenie delete. Służy ono oczywiście do usuwania danych z tabeli. Po usunięciu otrzymujemy potwierdzenie kwerendą wykonania tej kwerendy i ponowne wywołanie polecenia select sprawia, że dostajemy komunikat empty set, czyli po prostu pusta tabela. Usunęliśmy dane z tabeli.